Na kartce w kratkę Tomek nakreślił według pewnej reguły 4 łamane. Patrz rysunek. Długości tych łamanych zapisał w tabeli. Uzupełnij poniższe zdania, wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. Łamana o długości 48 kratek ma numer 6, 7. Łamana o numerze 8 ma długość 63 albo 80. Trzeba przez moment przyjrzeć się zależnościom zarówno na rysunku, jak i zależnościom liczb w tej oto tabeli. Po zastanowieniu można tutaj zauważyć, że aby otrzymać kolejną komórkę, to zobacz, z 3 jak uzyskać 8? Trzeba dodać 5. Teraz, aby z 8 uzyskać 15, to trzeba dodać 7. Żeby z 15 uzyskać liczbę 24, należy dodać 9. I tutaj już ktoś mógłby zauważyć, że są to kolejne liczby nieparzyste. Więc aby uzyskać kolejny element, należy dodać kolejną liczbę nieparzystą, 11. 24 plus 11 otrzymujemy 35. I teraz do 35 ile trzeba dodać? Kolejną liczbę nieparzystą. Napiszmy tutaj 13. 35 plus 13, 48. 48 dodać i tutaj kolejna liczba nieparzysta to 15. Otrzymujemy 63. No i tutaj znowu trzeba dodać kolejną liczbę nieparzystą. Nieparzysta po 15 to jest 17. Dodaję 17. No i tutaj otrzymuję 80. Czyli możemy taką metodą wypisującą liczby dojść już do pewnych rozwiązań. I czytamy, łamana o długości 48 ma numer. Widzimy, tu mamy długość 48 i to jest łamana 6. Zaznaczamy A. Łamana o numerze 8, widzimy, tu jest ósemka, ma długość 80. Zaznaczamy D. Do tego zadania można byłoby podejść w inny sposób, bardziej skomplikowany. Jeżeli masz czas, to proszę pozostań na filmie. Otóż zauważ, jak można z dwójki uzyskać ósemkę? Można dwójkę pomnożyć przez czwórkę. Jak uzyskać piętnastkę z trójki? 3 razy 5. Jak z czwórki uzyskać 24? Razy 6. I już widać, że tu są kolejne liczby naturalne. 6, 5, 4, a tutaj byłoby razy 3.
Jeżeli sobie dorysujemy taką tabelę, to widzimy, że tutaj mamy 5 razy, no i kolejna liczba to będzie 7, tu będzie 8, tu będzie 9, a tu będzie 10 i wszędzie będą mnożenia. 5 razy 7, 35, 8 razy 6, 48, 7 razy 9, 63 i 8 razy 10, 80. Osoby, które chodzą na kółka matematyczne, mogłyby zauważyć, że tutaj mamy liczbę n, a ta druga liczba jest o 2 większa, więc napiszemy n plus 2. Więc tutaj mamy wzór opisujący ilość takich kratek w zależności od numeru łamanej.